Witam wszystkich serdecznie. Chciałem wam coś pokazać. Tutaj sam jestem zdziwiony. Te pocztowe trzy sportowe, co puściłem pierwszy raz na pięćdziesiąt kilometrów, co mówiłem, że samiczka przyszła na drugi dzień. Samczyk białolotek po dwóch dniach. A dzisiaj przyszłem z pracy. Patrzę, siedzi na kracie, jakieś takie poluchy przylatują. To myślałem, że to poluch ten, ale patrzę, obrączkę ma. Moją żółtą. Wrócił ten pocztowy właśnie. Tamte mają fioletowe obrączki, te, tamte dwa. Ten ma jedyny żółtą. To mówię, że faworyt mój właśnie wrócił. Po dziewięciu dniach wrócił. Wygłodzony, biedny. Chodź, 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 chodź. Chudziutki taki. Ale wrócił. Sam zdziwiony, bo ja myślałem, że już nie wróci. Także naprawdę mądre ptaki. Pierwszy raz na pięćdziesiąt kilometrów puszczone, po dziewięciu dniach wrócił. Jestem zadowolony. Tutaj wam jeszcze pokażę młodziutkie. Mam te już troszkę podrosły. Takie się zrobiły większe. Te górnoloty. Fajne takie są. Białe, żółto, żółte pod szyjką mają. W koło szyi mają takie żółte. Jeden ma z prawej strony żółte takie na plecach, drugi z lewej. Już tak, takie, takie już są. Już ładnie rosną. Myślę, że jest przez tydzień. To będą już duże. O. A tutaj, nie wiem, czy będzie widać, ten samczyk siedzi. O, jajeczka drugie zniosły dwa dni temu bodajże. Gołębie wypuściłem. Zostały mi trzy białe, dwa poszły, tego stare, sta-, najstarszego puściłem. Się okazało, że zabrał jednego młodego, który już u mnie latał trzy dni. Samiczka wróciła górnolotka, bo ją też pogoniłem, żeby polatała troszkę od tych młodych. I zabrał jednego młodego, ten najstarszy biały, poszły. Nie wróciły, jeden, we trzy poszły, jeden odbił, wrócił po godzinie. Także trzy zostały białe pocztowe. Ładnie chodzą, poszły gdzieś, nie wiem gdzie poszły. Gdzieś w miasto, bardzo wysoko się wybiły, poszły w miasto. Tak jak wczoraj. Pół godziny ich nie było, po pół godziny wróciły.
Także myślę, że dzisiaj też niedawno je wypuściłem, dziesięć minut temu, tak myślę, że za dwadzieścia minut powinny się pokazać gdzieś wysoko. Także pozdrawiam i do usłyszenia.